Niedawno dla kanału Bieł F P O ja komentowałem nowość o tym, że w Polsce może pojawić się ukraińska partia. Byli też takie głosy niektórych polityków, którzy uważają, że nawet w Sejmie są posłowie, którzy byliby z tego powodu nawet bardzo zadowoleni, jeżeli by ich ukraińscy koledzy znaleźli się w naszym parlamencie. Ten filmik można bardzo szybko i łatwo znaleźć, ja polecam jego obejrzeć. Ktoś powie, że to kłamstwo, że to fake, że to nieprawda. Ale to, że polscy politycy lobbują interesy Ukrainy, nie jest już chyba dla nikogo żadną tajemnicą. Teraz ci politycy wymyślili sobie, że dać możliwość głosowania Ukraińcom czy stworzenia jakiejś swojej partii jest niewystarczające. Teraz polscy urzędnicy z Ministerstwa Sprawiedliwości wymyślili sobie, żeby dać możliwość obcokrajowcom, którzy dostali polskie obywatelstwo, pracować jako sędzia i prokurator. Ja powiem szczerze, obserwuję to, co dzieje się w naszym kraju, to, co dzieje się w Polsce. Widzę, jak tam politycy żrą się między sobą, jak niektórzy, jak Romanowski, uciekają na Węgry i dostają azyl polityczny, jak uciekają na Węgry, jak Zbigniew Ziobro, były prokurator generalny i minister sprawiedliwości, którego chcą sądzić za kierowanie grupą przestępczą i po prostu złodziejstwo. I powiem szczerze, jakoś tych polityków mi nie żal. Niech się tam żrą, niech się gryzą, jakoś ich los mnie za bardzo nie interesuje. Ale ja doskonale wiem też o tym, że na Ukrainie trwa konflikt, trwa wojna, którą politycy próbują nam narzucić, wmawiając nam, że to również nasza wojna, że my mamy obowiązek wspierać Ukrainę i Ukraińców. A każdy, kto się z taką opinią nie zgadza, jest traktowany jak agent Putina, agent Kremla. Wystarczy popatrzeć i posłuchać opinii Sztabu Głównego naszej, naszej armii, którzy otwarcie mówią o tym, że każdy, kto nie wspiera Ukrainy i Ukraińców, jest agentem Moskwy. I teraz wyobraźcie sobie, ja uważam, że ten projekt, który oni wymyślili, jest robiony akurat pod Ukraińców, dlatego że ja myślę, że w naszym kraju ich jest najwięcej. Ja oczywiście nie znam oficjalnych statystyk, no mi się wydaje, że akurat ten projekt jest stworzony właśnie pod Ukraińców.
I teraz wyobraźcie sobie, że taki Ukrainiec, który otrzymał polskie obywatelstwo, będzie was sądzić albo będzie was prześladować. A prześladować będzie, bo już prześladują. Prześladowali mnie, kiedy ja nie zgadzałem się z tym, żeby Rosję uważać za wroga i agresora. Prześladowali drugich Polaków, którzy byli zmuszeni wyjeżdżać na Białoruś i prosić tam o azyl polityczny. Prześladować będą, dlatego że w Polsce demokracja i wolność słowa istnieje tylko dla swoich. Dlatego wyobraźcie sobie, drodzy Polacy, że taki Ukrainiec, który dostał obywatelstwo polskie, będzie was sądzić albo będzie próbować wam zrobić sprawę. A on nie będzie przecież myśleć o Polsce. On będzie myśleć o swoim kraju ojczystym. On będzie w pierwszym stopniu stawiać sobie interesy Ukrainy. On będzie bronić interesów Ukrainy. I nie tylko ja w tym widzę problem. W tym problem również widzi były premier Leszek Miller, który uważa, że jeżeli Ukraińcy w takim tempie będą do Polski przyjeżdżać, to stworzy dla naszego kraju zagrożenie i Ukraińcy będą mogli decydować o losie naszego kraju. Dlatego, drodzy Polacy, niedługo będziemy obchodzić Dzień Niepodległości naszego kraju. I szczerze mówiąc, ja chciałbym życzyć wam, żebyśmy doczekali się dnia, kiedy nasz kraj, Polska, rzeczywiście stanie się wolna, niepodległa, że przyjdzie taki czas, kiedy o losie naszego kraju będą decydować prawdziwi Polacy. Polacy, którzy Polskę mają w sercu, którzy czują się patriotami, dla których Polska jest na pierwszym miejscu. Niestety dzisiaj takich polityków nie mamy. Wystarczy popatrzeć na to, że będziemy spłacać ukraińskie kredyty. Bo będziemy spłacać ukraińskie kredyty. O tym oni mówią otwarcie. Oni lobbują ukraińskie interesy. Ukraińcom pieniądze, Ukraińcom pomoc, Ukraińcom broń, a nam długi do spłacenia. Ukraińskie długi do spłacenia.
Dlatego, drodzy Polacy, przed tym świętem, przed jedenastego listopada, ja naprawdę chcę życzyć tego, żeby w Polsce o losie Polski decydowali prawdziwi Polacy. Polacy, którzy urodzili się w tym kraju, a nie ci, którzy dostali obywatelstwo, bo tak teraz jest im wygodnie.